Witam wszystkich, mówi do was Kern3l, a to jest Battlefield 3. Mamy niezły poślizg, ale wjedziemy tutaj tyłem. Dobra, mam pistolet. Co z nim zrobię? Wiadomo. Jedyną słuszną rzecz? Czyli zabiję jakichś źle wyglądających typków. Tak więc ja w tę grę grałem, ale na normalnym poziomie trudności wtedy, kiedy ona wyszła. A to było już dawno. Więc fabułę pamiętam jedynie z grubsza. A teraz w dodatku przejdę ją na maksymalnym poziomie trudności. Więc nieraz z wami się zaskoczę i nieraz też pewnie zginę. <laughs> No ale cóż, trzeba jakieś wyzwania sobie stawiać. Dobra, nikogo. Tam widziałem, że trzymali karabiny. To niesprawiedliwe. One znikają, ale za to tutaj jest bodajże shotgun. Tak, słychać, że shotgun. I widać też po celowniku. O! Pierwszy quick time event. Aj, zabrał nam shotguna, ale damy mu kopa w tyłek i niech spada. Dobra, za to mamy AK-74 czy coś takiego. A za to ten typek chce nas się pozbyć. Musimy się wydostać, <laughs> zanim jeden z tych wagonów odczepi się od drugiego. O właśnie. Jaki przyjemniaczek. Na szczęście żyjemy. Ale nie będziemy żyć, jeśli nie będę napieprzał w spację. Co jest? Jak to za wolno? Dobra, żyjemy. O, nie tylko my. Dobra. Uuu, jeszcze zostanie strzał w locie. Dobra, mam kucnąć! A, na szczęście to mnie nie <laughs> zrzuciło z góry. Dobra, idę do przodu. Kucnąłem, żeby był mniejszy opór powietrza. O, właśnie tą broń mam. KS-74U.
O. Dobra. Jak widzicie, ja strzelam im w klatę. Tak naprawdę w tej grze, z tego co zauważyłem, grając w multi, a ostatnio nie mogłem się od niego oderwać, to i tak dobrze działa. Bardzo dobrze wręcz. Czasami strzelanie w głowę robi, że tak naprawdę nie trafiasz. I zresztą tutaj celownik mocno przeszkadza przy przybliżeniu, <laughs> w strzelaniu w głowę, ponieważ jak chcesz strzelać w głowę, to musisz chodzić non-stop tak. Żeby nie mieć z tym problemów. No chyba, że nacelujesz. Ale powinno się generalnie chodzić właśnie tak, żeby non-stop było, żeby móc w głowę strzelić. Tylko tu jak widzicie, jak on ktokolwiek kuca z wrogów, to wtedy nie widać tego, bo broń zasłania. Dobra, nie mam granatów. Czas wejść tam. O. Chynął tylko. Już nie żyje. Okej. Jakieś ładunki tutaj są. Wchodzimy. Strzelaj, strzelaj! Świetnie.
Jesteś sam?
Nie, jestem Kern3l, nie sam.